Witamy ponownie. Dlaczego młoda kobieta, która ma wszystko, czego dusza zapragnie, zaczyna nagle zazdrościć ludziom, którzy mają o wiele mniej niż ona? Odpowiedź na jej zagubienie nadeszła dopiero wtedy, gdy jej serce, umysł i całe życie zostały wyzwolone.
Czy uczucie zazdrości może doprowadzić do czegoś dobrego? Zanim odpowiem na to pytanie, powiem trochę o sobie. Bardzo wyraźnie poczułam zazdrość, słuchając śpiewu grupy bezdomnych. Nie zazdrościłam im tego, kim byli, ale tego, co mieli w sobie. Było to tak żywe i tak uderzające, że nagle zrozumiałam, iż w moim życiu brakuje czegoś ważnego. Patrząc powierzchownie, nie miałam w życiu żadnych problemów. Nigdy nie byłam na takim dnie jak oni, ale ich twarze i to, co wyrażali swym śpiewem, dało mi do zrozumienia, jak bardzo jestem pusta. Moja wiara nie zmieniła się od czasu, gdy miałam sześć lat. Wtedy też wyrobiłam sobie własne zdanie na temat grzechu.
Nie wchodź na ulicę, Janet, poczekaj.
Ojej, potrafię sama przejść przez ulicę.
Grzeczne dziewczynki tego nie robią, tylko czekają na swoją mamusię.
Aha,
Daj mi rączkę, kochanie. A teraz spójrzmy w lewo, w prawo i jeszcze raz w lewo i możemy przechodzić.
aha.
Dzięki temu nie wpadniemy pod samochód.
Ale ja mogę przejść sama przez ulicę.
Grzeczne dziewczynki czekają na swoją mamę.
A to właśnie o tym mówił ten człowiek?
Który, kochanie?
Ten w kościele.
<laughs> Nie pamiętam, żeby mówił coś na temat przechodzenia przez ulicę.
Aha, ale mówił, że można być dobrym albo złym.
A tak, o tym mówił.
Niegrzeczne dziewczynki same przechodzą przez ulicę?
Tak robią.
To znaczy, że są grzesznikami.
Co? No, przypuszczam, że tak, kochanie, w pewnym sensie.
Czy ja powinnam być grzeczną dziewczynką?
Każda mama by chciała, żeby jej córka była grzeczną dziewczynką.
Dobrze.
To znaczy, że będziesz grzeczną dziewczynką?
Tak, mamo, jak tylko dorosnę. Moje myślenie nie bardzo dojrzało, nawet po wielu latach. Chociaż regularnie chodziłam do kościoła, trafiło do mnie niewiele z tego, o czym tam mówiono. Wciąż myślałam, jak tylko dorosnę, to będę grzeczną dziewczynką. Kiedy miałam jedenaście lat, chodziłam już na nabożeństwa dla dorosłych. Szczerze mówiąc, głównie dlatego, żeby nie chodzić do szkółki biblijnej, której zajęcia odbywały się w tym samym czasie. Nauczycielka po prostu mnie nudziła. Ponieważ jednak była mądra i cierpliwa, kiedyś udało jej się mnie przekonać, żebym przyszła na jej zajęcia.
Moi drodzy, w ciągu tych kilku tygodni zobaczyliśmy, jak bardzo Jezus kocha dzieci. Powiedział On w Ewangelii Marka, rozdział dziesiąty, werset czternasty. Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im, bo do takich należy Królestwo Boże. A w następnym wersecie nasz Pan powiedział do dorosłych stojących wokół Niego. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. Dlaczego tak jest? Dlatego, że dzieci nie wyrosły jeszcze z ufności wiary, które wszyscy musimy mieć, by uwierzyć, że Jezus umarł za nas na krzyżu, a potem przyjąć Go do naszego serca jako Zbawiciela. Ale to nie koniec. Przypominają mi się słowa pewnego znanego pisarza, Bernarda Shawa, który powiedział: młodzi ludzie marnują młodość. Ale ktoś o wiele mądrzejszy od niego, apostoł Paweł, napisał do młodego człowieka o imieniu Tymoteusz: niech nikt nie lekceważy twojego młodego wieku, lecz wzorem bądź dla wiernych, w mowie, w obejściu, w miłości, w wierze, w czystości. Janet, minęło już kilka tygodni, odkąd powiedziałaś, że przyjęłaś Chrystusa. Możesz nam powiedzieć, skąd wiesz, że jesteś zbawiona?
Jestem tego pewna bardziej niż czegokolwiek, pani McLean. Czuję Jego obecność w moim sercu. Czuję, jak uczy mnie być posłuszną.
<laughs> Janet, codziennie musisz się modlić i czytać Biblię. Zbawienie rzeczywiście daje pewnego rodzaju uczucie. Można mieć poczucie, że jest się zbawionym, ale przede wszystkim jest oparte na faktach, które zapisane są w Słowie Bożym.
W miarę jak dorastałam, interesowały mnie co rusz nowe rzeczy i nowe zajęcia. Poznałam nowych przyjaciół i nie miałam już za dużo czasu dla Boga, o którym z taką pewnością mówiłam, że jest w moim sercu. Zanim poszłam do koledżu, nie byłam już pewna swojego zbawienia. Mówiłam sobie, że kiedyś coś z tym zrobię. Zrobię z tym coś, jak tylko dorosnę. Dokładnie tak jak wtedy, kiedy byłam małą dziewczynką. Gdybym nie spotkała Paula, nie miałabym pojęcia, kiedy to nastąpi. Przygotowywał się do studiów na medycynie i chodził ze mną na niektóre zajęcia, między innymi na chemię.
Panie i panowie, proszę o uwagę. <clears throat> Dziękuję. Zauważyłem, że większość z was zrobiła duże postępy, jeśli chodzi o nasz dzisiejszy eksperyment. Ponieważ jest on męczący i czasochłonny i dotarliśmy już, można powiedzieć, do jego połowy, proponuję, żebyśmy w celu urozmaicenia naszych zajęć przeprowadzili jeszcze jeden praktyczny eksperyment. Otóż ziarno kawowe odkryte zostało przez pasterzy w Azji Mniejszej. Na tym terenie rosła dzika kawa, a pasące się owce skubały jej owoce. Wyraźnie było widać, że ziarna te wpływają na owce pobudzająco.
Dlatego pasterze również zaczęli je jeść. Później nauczyli się gotować ziarna i przygotowywać pobudzający napój. W rezultacie doprowadziło to do powstania tak niezbędnej w naszym życiu przerwy na kawę. Tuż za rogiem znajduje się wspaniały lokal, który specjalizuje się w tego typu eksperymencie. Ujmując to w prostszych słowach, idziemy na kawę.
Tego dnia z jakiegoś powodu przerwa na kawę wcale mnie nie ucieszyła. Kiedy więc inni wyszli, ja zostałam przy swoim stanowisku, żeby trochę poczytać.
Co się stało? Nie idziesz na kawę?
A myślałam, że jestem sama.
Bo jesteś, dlatego postanowiłem zostać i dotrzymać ci towarzystwa.
No dlaczego? To znaczy...
No.
<laughs> To miło z twojej strony.
No chyba możemy uwierzyć profesorowi na słowo i nie iść na tę kawę, co?
Mm, tak. <laughs> Nie potrzebujesz czegoś pobudzającego?
Niekoniecznie. Ty jesteś wystarczająco pobudzający.
Co ty powiesz?
Ale może chciałabyś, żebym przyniósł ci trochę kawy?
Dziękuję. Niekoniecznie.
Aha. Próbujesz coś czytać?
Owszem, próbowałam.
Co?
Co, co?
Co, co, co?
No ojej, to głupie.
Przepraszam. Chodziło mi o to, co próbujesz czytać.
Przygotowanie do życia.
A, niezłe. Też chodzę na te zajęcia. Tylko śmiesznie się nazywają.
Dlaczego?
Co dlaczego?
Ojej, dlaczego ciągle pytasz co?
Nie przejmuj się. Chciałem powiedzieć, że przygotowanie do życia to zabawna nazwa na określenie zajęć w szkole.
A moja koleżanka z pokoju mówi, że te zajęcia powinny się nazywać Jak być szczęśliwym pomimo życia w małżeństwie.
To się nie da. To znaczy, <laughs> za długa nazwa, żeby umieścić ją na planie. Nazwy zajęć muszą być krótkie i konkretne. A mój kolega z pokoju mówi, że odpowiednia nazwa dla zajęć o małżeństwie i prowadzeniu domu to trzeba zabić tę miłość.
<laughs>
<laughs> Ci się podoba? No, ale przynajmniej cię rozśmieszyło.
Kretyńskie. Oj, wiesz, może byś mi pozwolił trochę poczytać. Muszę dostać dobrą ocenę, a ładny uśmiech na egzaminie nie wystarczy.
Na tych zajęciach stopnie niewiele znaczą. Czy je zaliczyłaś, czy nie, przekonasz się dopiero po pięciu latach małżeństwa.
<laughs> Może masz rację, ale teraz chcę dostać dobrą ocenę. Później zaczęłam się zastanawiać, dlaczego Paul zadał sobie trud, żeby zostać ze mną podczas przerwy na kawę. Przyszło mi do głowy coś strasznego. Może pomyślał, że zostałam, bo nie mam żadnych przyjaciół i zrobiło mu się mnie żal. W następnym tygodniu, kiedy przyszedł czas na tę przerwę, postanowiłam wyjść z paroma osobami. Postarałam się, żeby to zobaczył. Jeśli jest coś, czego dziewczyna nie cierpi ze strony chłopca, szczególnie tak przystojnego jak Paul, to jest to jego litość nad nią. Oczywiście działałam przeciw sobie i miałam tego świadomość. Ta przerwa na kawę z innymi wcale nie była taka miła, jak spędzona z nim. W następnym tygodniu postanowiłam to potwierdzić i kiedy inni wyszli, zostałam w laboratorium.
O, czyżby kawa w zeszłym tygodniu nie bardzo ci smakowała?
Była pyszna, tylko w kawiarni było tłoczno i trochę za głośno.
No to może skoczę tu obok i przyniosę dwie kawy w papierowych kubkach.
Dobry pomysł, ale mógłby się przynieść w czymś twardszym.
<laughs> Chyba masz rację. Zaraz będę z powrotem. Myślę, że potrzebuję trochę pomocy z przygotowania do życia. Już jestem, madam. Dwie kawy, śmietanka i cukier. O, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Nawiasem mówiąc, mam na imię Janet. Janet Brown.
Wiem, zdążyłem się dowiedzieć. Paul Jordan.
Wiem, ja też zdążyłam.
No nieźle sobie poradziłaś. Czego jeszcze się dowiedziałaś?
A że jesteś prawie trzy lata starszy od nas, bo byłeś w wojsku i że masz zamiar zostać lekarzem.
Tak. Tak, masz rację. O ile jeszcze trochę pożyję. A to śmieszne. Przyszedłem tu, żeby studiować wychowanie fizyczne. Wszystko szło dobrze, aż pewnego dnia podczas stepowania zacząłem myśleć.
Podczas stepowania?
Oczywiście, no mamy to w programie.
Żartujesz sobie ze mnie.
No coś ty, sama zobacz, o.
Nigdy bym cię o to nie posądzała.
Widzisz? Mam talent, nie? <laughs> A? Co tam? No więc pewnego dnia, o, tak, tak jak dziś, stepowałem i nagle o, pomyślałem, czy to nie jest głupie? Im dłużej tańczy, tańczyłem, tym głupsze mi się to wydawało. W końcu postanowiłem, że wystarczy. Wystarczy. No i dałem sobie spokój. Znasz kogoś, kto chce tanio kupić buty do stepowania?
<laughs> Nie znam nikogo takiego. I wtedy postanowiłeś zostać lekarzem?
Tak.
I tylko dlatego, że stepowanie wydawało ci się głupie?
No po części. Oprócz tego doszedłem do wniosku, że chrześcijanin powinien być jak najbardziej użyteczny. A lekarz to osoba według mnie najbardziej użyteczna. No szczególnie, że nie potrafię przemawiać ani głosić kazań.
Traktujesz swoje chrześcijaństwo bardzo poważnie.
A można inaczej? Ty jesteś chrześcijanką?
Tak, myślę, że tak, ale obawiam się, że nie traktowałam tego tak poważnie.
No ale nie ma innego sposobu. Nie chodzi mi o to, że musimy robić z tego powodu smutną minę, ale Jezus zrobił dla nas tak dużo, że powinniśmy sprawić, żeby nasze życie liczyło się dla Niego.
Coś takiego słyszałam dawno temu, w szkółce niedzielnej. Paul, dobrze, że cię spotkałam. Myślę, że może to nie był przypadek.
Też tak sądzę. Nawiasem mówiąc, modliłem się o to.
Kiedy Paul powiedział, modliłem się o to, po prostu zamarłam. Słyszałam już wiele słów od chłopaków, jak każda dziewczyna, ale żaden nigdy mi nie powiedział, że się za mnie modlił. Kilka tygodni później w teście było pytanie, co osiągnęłaś podczas tych zajęć. Paul wręczył mi kartkę z odpowiedzią, poznałem tę blondynkę z pierwszego rzędu. I w dodatku profesor uznał to za dobrą odpowiedź.
Paul ukończył studia w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, a we wrześniu pobraliśmy się. Przez rok, kiedy ja jeszcze studiowałam, pracował w ośrodku zdrowia w Michigan. Potem przenieśliśmy się do Chicago, gdzie Paul mógł robić specjalizację. Mniej więcej wtedy zaczęłam mieć poczucie, że w moim życiu czegoś brakuje. Kochanie, wiesz, że jeszcze nigdy nie byliśmy w kościele?
Tak? No tak, jesteśmy bardzo zajęci. No poza tym nie znamy nikogo z kościoła.
Ale to nie jest wystarczający powód. Myślę, że zaczęliśmy traktować naszą wiarę niezbyt poważnie.
Ja bym tak nie powiedział.
A jak byś powiedział? Pamiętasz, kiedy mi powiedziałeś, że nasze życie powinno się liczyć dla Chrystusa z powodu tego, co On dla nas uczynił?
Sądzę, że dobrze wykorzystujemy życie.
Ale nie tak, jak powinniśmy.
Może, może. Wiesz, dostałem dzisiaj kolejny list od George'a.
Tego twojego kolegi z koledżu lepiej już sobie radzi?
Tak, tak. No myślę, że coraz gorzej. Mówi, że nie potrafi podejmować decyzji, nie może skupić się na studiach. Wbił sobie do głowy, że jest do niczego i że tak musi być.
Ja, to smutne. Jest taki zdolny. Gdyby tylko umiał to wykorzystać.
Hmm.
Paul, George jest zapatrzony w ciebie bardziej niż w kogokolwiek na świecie. Nie mógłbyś mu jakoś pomóc?
Ale nie bardzo wiem jak. Powiedziałem mu już wszystko, co wiem.
Jesteś pewny, Paul?
No oczywiście, no przecież pomógłbym mu, gdybym potrafił, tak?
A mówiłeś mu kiedyś o Jezusie?
Co?
Czy powiedziałeś mu, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, że Jezus rzekł, ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości? Paul, czy kiedykolwiek rozmawiałeś z George'em na temat jego stanu duchowego?
Nie.
A dlaczego?
No wiesz, jakoś nigdy nie było odpowiedniej chwili.
Ale każda chwila jest odpowiednia, żeby powiedzieć komuś o Jezusie.
No ale to nie zawsze jest takie łatwe. A poza tym, kochanie, czasami zastanawiam się, czy moje przekonania religijne nie są trochę dziecinne.
Dziecinne?
No tak, tak. Lekarze, z którymi studiuję, są bardzo inteligentni. Oni nie wierzą tak samo jak my. Nauczyli się polegać na swoich umysłach i umiejętnościach. Nie lecą do Boga z najmniejszym problemem. Nie potrzebują tego.
Paul, jesteś pewien, że go nie potrzebują?
Nie wiem. Nie wiem. Starałem się trochę przemyśleć swoje przekonania. Myślę, że to zdrowa rzecz.
Czy zrobi z ciebie lepszego człowieka i lepszego lekarza?
Tego też nie wiem.
Kochanie, nie sądzę, żeby z powodu wiary ktokolwiek musiał mieć zamknięty umysł. Ale są pewne sprawy, które przekraczają możliwości ludzkiej logiki. Boża miłość jest jedną z takich rzeczy. Dlaczego nie poświęcisz trochę czasu i nie napiszesz do George'a? Napisz, że Jezus może mu dać zupełnie nowe życie i że już nigdy więcej nie będzie musiał cierpieć z powodu braku pewności siebie.
Może powinienem to zrobić. Zobaczymy.
Zdałam sobie sprawę, że w naszym życiu z dnia na dzień jest coraz mniej miejsca dla Jezusa i zaczęło mnie to martwić. Prawie codziennie przejeżdżałam samochodem obok dużego kościoła. Po kilku tygodniach postanowiłam pójść tam na nabożeństwo. Wkrótce chodziłam już regularnie. Pewnego wieczoru mieliśmy niezwykły koncert, wykonywany nie przez wysokiej klasy chór, ale przez grupę nawróconych osób z Pacific Garden Mission. Nigdy nie miałam do czynienia z ludźmi bezdomnymi. Nie wyobrażałam sobie też, na czym polega praca takiej misji. Grupa śpiewająca pochodziła ze świata, którego w ogóle nie znałam. Twarz każdej osoby na scenie była w jakiś sposób naznaczona latami życia na ulicy, chorobami lub ubóstwem. Naznaczona była głębokimi zmarszczkami, których nabywa się jedynie po latach złego życia, złego myślenia i buntu. Gdy jednak patrzyłam, jak śpiewają, nagle zobaczyłam, że w tych twarzach kryje się również coś innego. Coś, co nie odzwierciedlało piętna grzechu. Wyglądało to tak, jakby szczęśliwe dziecko ucharakteryzować na starego człowieka. Ale ta charakteryzacja nie pomagała. Ufny uśmiech dziecka przebijał się przez nią. Gdy śpiewali, doznałam nagłego szoku, że ja, która zawsze byłam szanowana, chroniona i stosunkowo bezpieczna, rozpaczliwie zazdrościłam tym, którzy tak niedawno przyszli do Chrystusa. Zanim skończyli śpiewać, oczy miałam pełne łez. Nie płakałam nad nimi, ale nad sobą. Po nabożeństwie ktoś zapytał mnie, czy znam już Jezusa Chrystusa. Powiedziałam, że tak, ale że nie służyłam Mu dotychczas tak, jak powinnam. Chciałam powtórnie oddać się na Jego służbę. Modliliśmy się razem, a gdy wychodziłam z kościoła, wiedziałam, że znowu będę podążała z Jezusem Chrystusem, Królem Królów i Panem Panów. Codziennie modliłam się za Pola i po kilku tygodniach zgodził się pójść ze mną na niedzielne nabożeństwo. Podczas kazania padły słowa, które mocno dotknęły nas obojga. Rozmawialiśmy o tym w drodze powrotnej do domu.
Janet, czy naprawdę myślisz, że Bóg by to zrobił?
Co?
To, co powiedział pastor o cierpieniu.
A jak on to ujął?
Dokładnie to pamiętam. Powiedział, czasami musimy doświadczyć bolesnego ciosu, który rzuci nas na kolana.
Tak. Jestem pewna, że Bóg by to zrobił. W Psalmie sto dziewiętnastym czytamy o człowieku, który jest wdzięczny, że Bóg dotknął go cierpieniem, bo to właśnie ono spowodowało, że człowiek ten wrócił do Boga.
Mam nadzieję, że się nie mylisz.
W liście do Hebrajczyków czytamy: a zapomnieliście o napominaniu, z jakim się zwraca do was jako do synów? Synu mój, nie lekceważ karcenia Pana i nie upadaj na duchu, gdy cię On doświadcza, bo kogo miłuje Pan, tego karci.
Chłoszczę zaś każdego, którego za syna przyjmuje. Gdy wróciliśmy do domu, Paul zaczął czytać, a ja zajęłam się obiadem. Nie minęło dziesięć minut, gdy zadzwonił telefon.
Tak, słucham, mówi Jordan. Rozmowa zamiejscowa z Michigan. Tak. Tak, tu Paul. Co się stało? Z, z George'em? Że co? Że zabił się? Zabił? Nie. Kiedy to się stało? Całą godzinę temu. Oczywiście, oczywiście, bardzo, bardzo mi przykro. Boże, Boże, nie wiem, dlaczego na to pozwoliłeś, ale jestem już na kolanach. Już nigdy od ciebie nie odejdę.
Był to dzień, w którym rodzina Jordanów wróciła do Boga. Już na zawsze. Nadal nie wiemy, czy to, co moglibyśmy powiedzieć George'owi, mogłoby go powstrzymać przed samobójstwem, ale na pewno wiemy, że już nigdy nie przegapimy takiej okazji. Będziemy mówić ludziom o Jezusie w każdym miejscu i w każdym czasie. Nauczyliśmy się ufać Mu w sprawach dużych i małych. On nigdy nie zawodzi. Przykładem może być to, co zdarzyło się, gdy postanowiliśmy dawać Kościołowi dziesięcinę od naszych stu dwudziestu dolarów miesięcznie, zanim zapłacimy rachunki. Gdy przychodził czas płacenia za mieszkanie, często brakowało nam pieniędzy, ale zamiast się martwić, modliliśmy się. I Bóg odpowiadał.
Tak, słucham, tu Jordan.
O, przepraszam, dzwoniłem do Paula Jordana, a nie do tu Jordana.
<laughs> Nie zgrywaj się, Jim. Poznałem cię po głosie.
Śmieszne, co?
No,
Posłuchaj, mam coś dla ciebie.
no już zaczynam się bać.
Spokojnie, pewna szkoła organizuje w przyszłym tygodniu mecz baseballowy i oczywiście potrzebny jest lekarz.
Mhm.
Pomyśl o tym. Nawet nie wiem, dlaczego poprosili mnie, żebym do ciebie zadzwonił.
Wybierasz się tam?
Oczywiście.
No trudno. <laughs> Mimo to postaram się przyjechać. To znaczy, zastanowię się.
Powiedzieli, że płacą dwadzieścia dolarów.
A wiesz co? Już się zastanowiłem. Chwała Bogu.
I chwaliliśmy Go. Te marne dwadzieścia dolarów to była dokładnie ta suma, której potrzebowaliśmy. Na przestrzeni lat nauczyliśmy się, że ufanie Bogu w małych rzeczach pomaga nam zaufać Mu w rzeczach wielkich. I jeszcze jedno. Chciałabym dopisać dodatkowy rozdział do podręcznika Udane życie, który przerabialiśmy w koledżu. Napisałabym o tym, jak dzięki codziennej wspólnej modlitwie Pan utrzymuje nasz dom w szczęściu, cieple i dobroci.
Spróbuj tego i ty, na pewno nie doznasz zawodu. Ale najpierw, zanim cokolwiek zaczniesz, pojednaj się z Bogiem, przyjmując Jego Syna Jezusa Chrystusa jako swego Zbawiciela. Żeby rozpocząć dobre życie, każdy z nas musi narodzić się na nowo.